Actually, there is a kind of pattern in Freemasonry, which is a religion.
Przykład czegoś podobnego znajdujemy w masonerii.
I don't want to go into that, but it's a very specific.
Nie będę teraz omawiał szczegółów, ale jest to szczególny rodzaj religii, w której znajdują miejsce Żydzi, hinduiści, muzułmanie, katolicy i wyznawcy wszystkich innych religii.
And it has place for Jews, Hindus, Muslims, Catholics, and all the rest. You see, religion is the strongest single power for influencing humanity.
Religia jest najmocniejszą siłą, przy pomocy której można wywierać wpływ na całą ludzkość.
Far stronger than atheism.
Jest daleko większą siłą niż ateizm.
In fact, at the present moment, atheism is really on the retreat almost all over the earth.
Tak naprawdę ateizm znajduje się obecnie w odwrocie na całym świecie.
In the Soviet Union, in large parts of China, atheism is practically written off.
Tak jest w Związku Radzieckim i w dużej części Chin. Ateizm praktycznie jest skończony i nie ma mocy do dalszego motywowania ludzi.
It doesn't have the power to motivate men and women permanently, but religion does.
Religia posiada taką moc. Dlatego Antychryst będzie religijny i za pomocą religii będzie manipulował ludzkością.
And so the Antichrist is not going to be irreligious. He's going to have some kind of religion which he uses to manipulate humanity. Now let's talk for a little while on a very interesting theme,
Zastanówmy się teraz przez chwilę nad imieniem Antychrysta.
which is the name of the Antichrist.
To bardzo interesujący temat.
I'm, well, let me not anticipate what I'm going to say. Let me just say it. Jesus, who was in John chapter five and verse forty-three,
Jezus wypowiedział do swojego własnego narodu żydowskiego następujące słowa, odnotowane w Ewangelii Jana, piątym rozdziale, czterdziestym trzecim wersecie.
speaking to his own Jewish people, he said, I have come in my Father's name, and you do not receive me.
Ja przyszedłem w imieniu Ojca mego, a wy mnie nie przyjmujecie.
If another comes in his own name, him you will receive.
Jeśli kto inny przyjdzie we własnym imieniu, tego przyjmiecie.
See, the question is the name.
Powstaje pytanie, o jakie imię chodzi.
Jesus didn't come in his own name.
Jezus nie przyszedł w swoim własnym imieniu, ale jako reprezentant Ojca i jak sam wyznał, poza wieloma pojedynczymi przypadkami, naród żydowski go nie przyjął.
He came as a representative of the Father. And as he said to the Jewish people, as a nation, with many individual exceptions, they did not receive him. But he said, if another one comes, another Messiah, in his own name, him you will receive.
Ale dalej Jezus mówi, że jeśli przyjdzie ktoś inny, inny Mesjasz w swoim własnym imieniu, to zostanie przyjęty.
Now, the Jewish Encyclopedia records at least forty false messiahs since the time of Jesus who have come and gained a following amongst the Jewish people.
Żydowska encyklopedia wymienia co najmniej czterdziestu fałszywych Mesjaszy, którzy pojawili się od czasów Jezusa i którzy zyskali naśladowców wśród Żydów.
One of the most outstanding was Bar Kokhba, who led the final revolt against Rome in one hundred thirty some A D.
Jednym z najbardziej znanych był Szymon Bar Kochba, przywódca ostatniego buntu Żydów przeciwko Rzymowi w sto trzydziestym drugim roku po Chrystusie.
There was Moses of Crete, who led several thousand people into the ocean to meet the Messiah, and they all perished.
Mojżesz z Krety na rzekome spotkanie z Mesjaszem poprowadził do morza kilka tysięcy ludzi i wszyscy utonęli.
There was one called Sabbatai Tzvi in the seventeenth century
Innym fałszywym Mesjaszem był Szabataj Cwi, żyjący w siedemnastym wieku, założyciel ruchu na rzecz powrotu Żydów do ojczyzny.
led a move to take the Jewish people back to their homeland, claiming that he was the Messiah, but he didn't succeed, and eventually he was converted to Islam.
Jednak nie udało mu się to i w końcu sam przeszedł na islam. Podałem tutaj tylko kilka imion fałszywych Mesjaszy.
But those are just some of the names.
Chcę przez to powiedzieć, że kiedy Jezus mówił przyjmiecie innego, który przyjdzie we własnym imieniu, to mówił prawdę, która wypełniła się w historii.
What I'm pointing out is that when Jesus said, another will come in your name, him you will receive, he was speaking the truth, and it's been historically fulfilled. Now, there's a great deal in the book of Revelation, particularly about the name of the Antichrist.
Szczególnie Księga Objawienia daje bardzo wiele informacji na temat imienia Antychrysta.
I'd like to turn to Revelation chapter thirteen,
Otwórzmy trzynasty rozdział Księgi Objawienia.
reading verses sixteen and following.
Będziemy czytać od wersetu szesnastego.
Revelation thirteen, beginning at sixteen. This is speaking about the regime which the Antichrist, through the false prophet, will establish, by which he will dominate humanity.
Jest tutaj mowa o reżimie, przy pomocy którego Antychryst zdominuje ludzkość. Dokona tego przy udziale fałszywego proroka.
And it says he causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or in their forehead.
On też sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i ubodzy, wolni i niewolnicy, otrzymują znamię na swojej prawej ręce albo na swoim czole.
Now, people used to make fun of the Bible and say that's ridiculous, but today there are many different techniques by which they do that.
Ludzie kiedyś śmiali się z Biblii, uważając, że jest to niedorzeczne, ale dzisiaj jest już do dyspozycji wiele technik, którymi można to osiągnąć.
I don't know how many of you ever been to Disney World in Florida, which is where we live in the States.
Jeśli byliście kiedyś w Disneylandzie na Florydzie, niedaleko miejsca, w którym mieszkamy, to wiecie, że jeśli ktoś wykupi bilet wstępu na cały dzień, a później chce wyjść i ponownie wrócić, stemplują mu rękę czymś, co jest widoczne tylko w promieniach ultrafioletowych.
But if you go to Disney World and pay the entrance fee for the full day, and then you want to go out again and in, they stamp your hand with something that can't be seen except in ultraviolet light. But when you come back, they shine the light on the back of your hand, and if you've got the right date on, they let you in.
Przy ponownym wejściu podświetlają rękę takimi promieniami i sprawdzają, czy data się zgadza.
That's just a very elementary example of precisely what the Bible is indicating.
To jest bardzo prosty przykład, że to, o czym mówi Biblia, jest możliwe.
So there will come a time when in order to shop, to buy food, or get any of the necessities of life, before you can buy anything, you'll have to display a specific mark.
Przyjdzie czas, gdy chcąc kupić żywność czy inne potrzebne rzeczy w sklepie, trzeba będzie najpierw wykazać się odpowiednim znakiem. W ten sposób ludzie, którzy nie podporządkują się Antychrystowi, będą w pewnym sensie izolowani i odcięci od dostępu do podstawowych rzeczy koniecznych do życia.
That the people that do not submit to the Antichrist will, in a certain sense, be isolated and cut off from the necessities of life. That's, in a way, a very simple, practical way of arranging it.
Jest to bardzo prosty i praktyczny sposób załatwienia tej sprawy.
Now, let's look at the mark, or the what you have to have.
Zobaczmy, jakie to będzie znamię. Werset siedemnasty.
It says in verse seventeen that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name.
A żeby żaden nie mógł kupować ani sprzedawać, tylko ten, który ma piętno, znamię, albo imię bestii, albo liczbę imienia jej.
So apparently there are three alternatives.
Cytat według Biblii Gdańskiej. Jak widzimy, będą trzy możliwości.
You may have a mark. I don't know what the mark
Można będzie posiadać znamię, ale nie wiem, jakie to będzie znamię.
is. Or you may have his name, and we don't know what his name is.
Może to być imię, ale jego też nie znamy. Lub będzie to liczba imienia.
Or you may have a number, which is the number of his name.
W ostatnim, osiemnastym wersecie tego rozdziału jest powiedziane:
And then it says in the last verse of that thirteenth chapter, here is wisdom.
Tu potrzebna jest mądrość.
Let him who has understanding calculate the number of the beast.
Kto ma rozum, niech obliczy liczbę zwierzęcia, bestii. Jest to bowiem liczba człowieka, a liczba jego jest sześćset sześćdziesiąt sześć.
For it is the number of a man. His number is six hundred sixty-six. Now, there are certain things we don't know, but there are certain things we do know.
Są pewne rzeczy, których nie wiemy, ale są też takie, które wiemy.
There are at least three languages, Hebrew, Greek, and Arabic, in which every letter has a numerical value.
Są co najmniej trzy języki, hebrajski, grecki i arabski, w których każdej literze przyporządkowana jest liczba. Weźmy język hebrajski.
Um, for instance, to take Hebrew, Aleph, Bet, Gimel, go through the first ten letters of the Hebrew alphabet.
Pierwszych dziesięć liter alfabetu ma przyporządkowane liczby od jeden do dziesięciu. Na przykład Alef to jeden, Beit to dwa, Gimel trzy, Dalet cztery, Hej pięć i tak dalej, aż do dziesiątej litery Jud, której przyporządkowana jest liczba dziesięć.
Aleph is one, Bet is two, Gimel is three, Dalet is four, Hey is five, up to ten, Yud.
Od jedenastej litery wzwyż każdej literze przyporządkowana jest co dziesiąta liczba.
When you've got to ten, then you go up by ten.
To znaczy jedenastej literze dwadzieścia, dwunastej literze trzydzieści, trzynastej czterdzieści, czternastej literze, którą jest Nun, odpowiada liczba pięćdziesiąt i tak dalej, aż do dziewiętnastej litery Kuf, której odpowiada liczba sto.
twenty, thirty, forty, fifty, fifty is Nun, like N, sixty, seventy, eighty, ninety, hundred, which is the letter Kuf. And there are only three more letters in the Hebrew alphabet.
Pozostały jeszcze trzy litery, bo w hebrajskim alfabecie jest ich tylko dwadzieścia dwie.
You've got twenty-two letters. So you get one hundred, two hundred, which is Resh or R, three hundred Shin or S H, and four hundred, the last letter, which is
Od dwudziestej do dwudziestej drugiej litery przyporządkowane są liczby odpowiednio dwieście, czyli resz, trzysta, czyli shi i czterysta. Tak więc ostatniej literze taf odpowiada liczba czterysta.
so you want to know the number of a person's name in Hebrew, instead of writing it horizontally, you write it from right to left, incidentally, don't let it there include that, but write it vertically, write the numerical value of each letter opposite the letter, and add it up.
Wiedząc o tym, możemy w języku hebrajskim obliczyć liczbę czyjegoś imienia, pisząc je pionowo, przyporządkowując każdej literze odpowiednią liczbę i na dole sumując wszystko razem.
You've got the number of the name. You can do the same in Greek, and you can do the same in Arabic.
To samo możemy zrobić w języku greckim i arabskim.
In uh, World War Two, the Arabs discovered that if you spelled Hitler's name a certain way, beginning with a Gimel or a G, Gitler, it added up to six hundred sixty-six.
W czasie drugiej wojny światowej Arabowie odkryli, że jeśli nazwisko Hitler napisałoby się przez G, to jego liczba wynosi sześćset sześćdziesiąt sześć.
So that was quite exciting for them at the time.
Przez długi czas wielu ludzi się tym ekscytowało, ale ja nie sądzę, żeby to było ostateczne rozwiązanie.
I don't think it's the final identification. So now I'm going to take my dear wife, whose Hebrew name is Ruth.
Weźmy teraz imię mojej drogiej żony Ruth. Imię Ruth w hebrajskim ma tylko trzy litery, ale za to bardzo wartościowe.
That's the same, Ruth. Now, Ruth in Hebrew has got only three letters, but they're, they're very valuable letters. You see, th- this is the way the Jews think. They say the more uh, numerical value of the name, the better the name is.
Według Żydów im większa jest liczba imienia, tym jest ono lepsze.
You understand? So now I'm going to take Ruth and write it vertically.
Napiszę teraz imię Ruth pionowo.
Now, the last letter is T H,
T H traktujemy jako jedną literę.
which is one letter. Okay? Now, this is quite exciting.
To jest ekscytujące.
Resh is the last letter of two,
W hebrajskim litera Reisz ma liczbę dwieście.
two hundred. Taf is the last letter, four hundred.
Taf ma czterysta.
Now, it's very exciting to know what this middle letter is.
A jaką liczbę ma ta litera w środku?
Well, it's the sixth letter.
To jest szósta litera, więc ma liczbę sześć.
So it's six. So you add it up.
Po zsumowaniu otrzymujemy liczbę sześćset sześć.
See that? six hundred and six. Now, that's not, there's no, there's no mystery about that.
W tym oczywiście nie ma nic nadzwyczajnego, można to zrobić z każdym hebrajskim, greckim czy arabskim imieniem.
And you can do it with any Hebrew name, any Greek name, any Arabic name.